Niewinny taki wyrok w krakowskim sądzie apelacyjnym usłyszał dzisiaj Robert J., oskarżony w tak zwanej sprawie skóry. Dwa lata temu mężczyzna oskarżony o brutalne zabójstwo i zbezczeszczenie zwłok dwudziestotrzyletniej studentki. W sądzie pierwszej instancji usłyszał wyrok dożywocia. Sprawa dotyczy wydarzeń sprzed ponad dwudziestu pięciu lat, kiedy w Wiśle w Krakowie znaleziono fragmenty wypreparowanej ludzkiej skóry, a później kolejne szczątki ciała. Do dzisiaj to jedna z najbardziej tajemniczych i najbardziej brutalnych zbrodni w historii Polski. Grzegorz Jarecki.
Wyrok w imieniu Rzeczypospolitej Polskiej
Ćwierć wieku po odnalezieniu szczątków studentki z Krakowa, siedem lat po zatrzymaniu podejrzanego i dwa lata po pierwszym wyroku, sąd apelacyjny w Krakowie zdecydował
uniewinnia oskarżonego Roberta od popełnienia zarzuconego mu aktem oskarżenia czynu.
i zasądził niezwłoczne zwolnienie go z aresztu. Wyrok jest prawomocny. Sąd zaznaczył przy tym, że nie można jednoznacznie stwierdzić, że Robert J. zbrodni nie popełnił, ale tak samo nie można stwierdzić jego winy.
Jeżeli sąd ma wątpliwości co do sprawstwa, względnie innych okoliczności, które mają znaczenie w danej sprawie, i tych wątpliwości nie zdołano rozstrzygnąć dowodami, które zostały w sprawie przeprowadzone, to jego obowiązkiem jest takie wątpliwości tłumaczyć na korzyść oskarżonego.
W uzasadnieniu wyroku sąd zwrócił uwagę na wątpliwości co do zgromadzonych w sprawie materiałów.
W procesie poszlakowym łańcuch wiążących się ze sobą poszlak, które mają prowadzić do jednoznacznego rozstrzygnięcia o winie oskarżonego, można uznać za zamknięty wyłącznie wtedy, gdy każda z poszlak będących ogniwem tego łańcucha zostaje ustalona w sposób niebudzący wątpliwości.
Po opuszczeniu sali rozpraw obrońca Roberta J. mówił o, tu cytat, triumfie sprawiedliwości.
Wszystko, co działo się w tej sprawie, to były nadinterpretacje, domniemania, a życzeniowe myślenie, które już to było zgrozą, było udziałem prokuratury w tej sprawie, a dramatem było to, że zostało bezrefleksyjnie podzielone przez sąd pierwszej instancji.
Z decyzją sądu nie zgadza się prokuratura.
Oceniam go jako wyrok niesłuszny, niesprawiedliwy, wewnętrznie sprzeczny, jeżeli chodzi o pewne kwestie, które już ustnie były przedstawione przez sędziego referenta, jak i również dostrzegam bezwzględne przyczyny odwoławcze w tej sprawie.
Dzisiejszy wyrok to kolejny rozdział jednej z najbardziej tajemniczych spraw kryminalnych w historii Polski. Na początku stycznia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku w Wiśle w Krakowie odnalezione zostały fragmenty ludzkiej skóry oraz części ciała i odzieży. Śledczy ustalili, że to szczątki Katarzyny Z., zaginionej jesienią tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego roku studentki. Kobieta została zamordowana, później sprawca zdjął z niej skórę.
To jest z pewnością sprawa wyjątkowa.
Takiej ilości różnego rodzaju skomplikowanych ekspertyz chyba nie było w żadnej z polskich spraw.
Dariusz Nowak, ówcześnie krakowski policjant, był jednym z pierwszych mundurowych na miejscu odkrycia szczątków. W śledztwie policja korzystała z pomocy ekspertów z zagranicy, między innymi amerykańskiego F B I. Przeprowadzono jedne z pierwszych w historii polskiej kryminalistyki badania D N A.
Wyjątkowa sprawa, która myślę na stałe weszła do historii polskiej kryminalistyki.
Chociaż nazwisko Roberta J. wielokrotnie pojawiało się w sprawie, nie było niepodważalnych dowodów na jego udział w zaginięciu i śmierci kobiety.
Prokuratura twierdziła, że zabezpieczyła włosy. Nawet wydała taki specjalny komunikat, że oto już jest koniec po sprawie, mamy włosy, znaleźliśmy w mieszkaniu oskarżonego włosy zamordowanej Katarzyny Z. Potem się okazało, że de facto nie da się stwierdzić, czy, czyje to są włosy.
Sprawą zajmowali się śledczy z archiwum X.
Jest.
Robert J. został zatrzymany w październiku dwa tysiące siedemnastego roku. W lutym dwa tysiące dwudziestego roku ruszył proces.
Czy oskarżony przyznaje się do stawianego mu zarzutu?
Proszę Wysokiego Sądu, nie przyznaję się do stawianego mi zarzutu, jestem niewinny.
We wrześniu dwa tysiące dwudziestego drugiego roku Robert J. usłyszał wyrok dożywotniego pozbawienia wolności.
Uznaje za winnego.
Proces apelacyjny ruszył w kwietniu tego roku. W poniedziałek odbyła się ostatnia rozprawa.
Nie jestem bestią. Nie jestem potworem.
Prokuratura jako jeden z dowodów przedstawiła zeznania dwóch kobiet będących w latach dziewięćdziesiątych sąsiadkami Roberta J. To matka i córka, która miała wtedy siedem lat i miała widzieć Katarzynę Z. W towarzystwie Roberta J. na klatce schodowej.
Odniosłem się w swojej mowie, prawda, do tych świadków. W mojej ocenie są bardzo wiarygodni, zarówno w tym, co pamiętają, jak i w tym, czego pew- w pewnym zakresie zmieniają, czy nawet nie pamiętają.
Świadkowie różnią się w swoich zeznaniach i co gorsza, różnią się jeszcze między sobą. To jak im dać wiarę?
Adwokat zapowiada, że będzie domagał się odszkodowania dla Roberta J. Sprawa jednego z najgłośniejszych zabójstw w historii Polski pozostaje niewyjaśniona. Grzegorz Jarecki, T V N dwadzieścia cztery.